Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z serii Kroniki Bohatera. Moi drodzy, znowu jesteśmy w Tuzmer i podejmujemy się questika, o którym wam, który wam zapowiadałem wcześniej. Będziemy polować na szczury. Wydaje się bardzo ciekawe, co nie? Wiem, że bardzo ciekawe, wiem. Zawsze polowanie na szczury będzie ciekawe. Ale tutaj będzie większy problem, problem pozbycia się szczurów, które bardzo przeszkadzają w porcie i są to jakieś odżumione, chore, zmutowane szczury, więc może chociaż to nam trochę uciekawi. No i liczę, że przede wszystkim e, przede wszystkim liczę na to, że e, troszkę tego expa tutaj zgarniemy, że tutaj jednak skupiam się na tym, żeby zdobyć tego expa jeszcze za questa. Jest to quest na nasz level, co oznacza, że ten exp powinien być przyzwoity według mnie. E, no i, no i działamy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nie wiem, czy jakieś zmiany zaszły w tym questie, tam on dość krótki był. Dwa razy trzeba będzie walczyć ze szczurami, coś tam z wiedźmą załatwić i tak dalej, więc zobaczymy. To nas prowadzi, nie pamiętam kompletnie gdzie, możliwe, że nie, nie do prochowni. A, na, na szarą mewę pewnie, tak. Na pokład szarej mewy, więc lecimy do szarej mewy załatwiać sprawę. Jednak nagrywam wam ten odcineczek od razu po poprzednim. O, no i widzicie, bajka. Od razu po poprzednim, e, mimo że jestem głodny, jak nie wiem, ale już stwierdziłem, e, póki lokatorka nie daje znać, że żyje e, i póki Jayana dalej nie daje znać, mimo że byliśmy umówieni na ósmą, no to w takim razie od razu sobie nagram, a najwyżej ten odcinek, który trafi dzisiaj na osiemnastą, nagram sobie troszkę później. Ale oby jeszcze się objął e, błogosławieństwem, za godzinę czterdzieści pięć się ono dopiero kończy, więc jest jeszcze szansa, że chociaż tyle damy radę zrobić. E, dobra, idziemy po, poinformować Rajwosa, e, ale to nie jest koniec naszego zadania, <laughs> moi drodzy. Fajnie by było, co nie? Tak, takie zadanko na osiemdziesiąty siódmy level i dziękuję bardzo, e, dostajesz milion expa. <laughs> To byłoby naprawdę fajne, aczkolwiek trochę bezsensowne. No ale cóż. Dobra, i teraz musimy lecieć do mera Tuzmer, czyli do zarządcy Tuzmer. Um, ciekawostka, w ogóle ja się kapnąłem dopiero tak pod kątem językowym e, co do tego. My mamy to słowo mer, które no jest już nie, nieużywane z tego co wiem w ogóle w Polsce od dawna, a e, tam w Anglii e, na e, gościa, który, którego pisze się jako major przez Y, właśnie wymawia się coś na zasadzie mer. Więc e, tadam. Mogliśmy zaciągnąć słowo mer tak naprawdę od y, anglojęzycznych ludków y, i po prostu napisać je sobie po polsku, spolszczyć je i też mamy swojego mera.
No ale cóż, dobra. Gopis, Gopis, Gopis jest w porcie. E, matko, tą ścieżką chyba dawno nie szedłem do portu. Zawsze się tu gdzieś muszę zaplątać, ale damy radę. Um, no to nie będzie długi odcineczek, z tego co wiem. Um, hmm, hmm, hmm. Mer nas wysyła. E, szczur, szczurokryjówka, szczurokryjówka, to, to jest... O, tutaj dokładnie. Wow, trafiłem w ciemno. Um, no. Ale nas właśnie tak prowadzi, nie prowadzi nas na pewno do wyjścia z mapki, więc... Szczurokryjówka. Um, no, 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 no. To jest tutaj, więc trzeba przez tego szczura się przebić. Szczur oczywiście z dziewiątym levelem, nie wiem, czy pokonamy takiego przeciwnika mając osiemdziesiąty siódmy. Czekam cały czas na info od was, czy chcemy robić ten road do setki. Tu głos się pojawił, że road do trzysetki, ale no jednak aż tak nie zamierzam szaleć. Um, bo straciłby, straciłaby sens moja seria, która jak wiecie jest nagrywana na chillu, bez pośpiechu i tak dalej. Ma pokazywać stopniową ścieżkę rozwoju, a nie zapierdzielando tak, żeby mieć momentalnie trzysetny, bo to się kompletnie mija z celem, więc nie zrobię wam road do trzysetki w pół roku. Tym bardziej, że cała seria z Margonem zakończyłaby się wtedy w te, w te pół roku. A jednak no, dla mnie to jest taka seria dość dłuższa, co nie? Długotrwała. Więc będzie trwała tyle, póki ja będę grał na tej postaci. A jak przestanę na niej grać, to dalej będę dla was nagrywał wtedy z głównej postaci, ale to już pewnie trochę rzadziej i na pierwszy plan wejdą inne gierki. Um, bo z głównej postaci bym wam nagrywał pewnie głównie jakieś questy, eventy yy, i tego typu rzeczy, ewentualnie czasem jakieś expienie. Lub jeśli będę miał o, okazję popolować na herosów, czy tam E dwa, bo w tym momencie na przykład główną postacią poluję na E dwa. Aczkolwiek e, ta seria domyślnie, ta co tutaj jesteśmy, zakończy się późno, może nawet za kilka lat, co nie? Więc patrząc na to, jak wolno sobie robię główną postać, że gram na niej, nie wiem, już chyba z dziesięć lat, a y, cały czas y, mam, mam dopiero dwieście jedenasty level, co nie, tam tylko powiedzmy, jak przycisnę tam, żeby expić levele, to zazwyczaj jest to tylko kilka takich leveli, y, kilka takich leveli z rzędu, że powiedzmy przycisnę, o, do, dobiję sobie do dwieście dziesiątego, a mam dwieście siódmy czy coś takiego. E, dobra.
No i on nas zabił, dobra. Na szczęście krótkotrwale. To lubię w questach, że jak już tu giniemy. Kiedyś było tak, że typowo ginęliśmy na dobrych kilka minut, w sensie na full czas, co nie? Ale no. Mm, poczekajcie, chwila cięcia. Dobra, e, chwilę przerwy musiałem mieć, bo e, obudziła się Jayana i niewykluczone, że do nas dołączy na Discordzie, więc wbiłem w razie czego. Może się okazać, że zaraz będzie pik pik i dołączy. Dobra. E, pokonaliśmy szczury, w sensie pokonaliśmy, no większość szczurów pokonaliśmy, z królem pogadaliśmy i zostaje nam teraz poinformować Gopisa, on nas wyśle pewnie już do wiedźmy. Więc lecimy, lecimy do portu. Um, no i na spokojnie spacereczkiem załatwiamy sobie po kolei. Um, tak naprawdę zaraz, zaraz będziemy kończyć. Um, ej, tu jest pies szczurołap. On by się przydał w sumie w tym momencie. On mógłby na te szczury zapolować. <laughs> No ale cóż. E, któż by na to wpadł, co nie? Pies szczurołap, żeby polował na szczury. <clears throat> Dobra. Mm. Tak, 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 dokładnie. Wódz i wiedźma. Więc lecimy tutaj, słuchajcie, do wioski rybackiej. Tu jest wiedźma Hoskaria. <clears throat> O, no i gardło mi siadło. Wiedźma Hoskaria tutaj jest, czekajcie, napiję się. Tak, to jest to, czego potrzebowałem. Um, I ona nam coś da. A co nam da? Przekonacie się za chwilę. Tu jest w ogóle kocimiętka. Nice. Taki koci narkotyk. Seems legit. No i co, wbija ta Jayana czy nie wbija? Nie ma jaj. <laughs> No, ale dobra. Um, już jesteśmy koło Hoskari. Tu chyba nie zajmie nam to długo. To, na, czego najbardziej nie lubię, to zbierać dla niej wszystkich rzeczy, składników. Um, dobra, to jest to. To. O, dostaliśmy po prostu zwój hipnotyzacji. Easy. Łatwo z nimi. Dobra, i tak naprawdę to to będzie serio już taki początek końca, albo koniec początku, <laughs> bo zwój hipnotyzacji, potem trzeba będzie wynieść króla i tyle. I adios, compañeros. No, się okaże, że ja się będę żegnał, a Jayana wtedy wbije. <laughs> Kompletnie mnie to nie zdziwi. Jayana zawsze ma jakiś ten przypałmen. Um, <clears throat> dobra, e, tak, teraz idziemy do przywódcy szczurów.
Tak, Jayana jak zwykle skrępowana. Wyjątkowo nie linami.
O, hej, hej. <laughs>
Siema! <laughs> Kręp, krępujesz się linami? W piwnicy?
Tak, oczywiście. <laughs>
Nice. Przyciszyłem sobie ciebie troszkę i tak właśnie zastanawiam się, czy jest ok na tubach. Przekonamy się potem. Co ty tak zaspałaś? Do której to się siedziało?
Aj, daj spokój, nie mogłam zasnąć w ogóle.
Najgorzej. Starość nie radość. Um, dobra. Dobra, daliśmy radę i lecimy znaleźć rybaków. <clears throat> um, <clears throat> w ogóle serio pierwszy raz słyszę o sześciogodzinnej przerwie technicznej. Może, może mnie coś w życiu ominęło, bo tak często mnie te przerwy omijają po prostu. Ale nie, nie kojarzę, żeby były aż tak mocne przerwy.
Się tak wczoraj zaczęłam zastanawiać, dwudziesta trzecia, ja sobie wchodzę, patrzę, spróbuj ponownie później. Mówię, co jest, nie? Patrzę tam na, na te newsy szybkie. Przerwa techniczna do piątej rano. Mówię, aha.
Wydaje mi się, że to dość rzadkie, bo zazwyczaj jak są przerwy techniczne, to są takie, które są o dziesiątej rano i trwają do piętnastu minut. To najczęściej jak wprowadzają jakieś eventy, questy czy coś takiego, jakieś zmiany. <clears throat> Mhm, mhm. Dobra. A, dobra. I teraz musimy odczekać minutę i rybak nam powie co i jak. Więc dobra. Poszło sprawnie. Skoczymy sobie do tawerny. Oj. No, ja jak zwykle mm, najpierw nagrywanie, potem śniadanie, więc no. <laughs> Starość nie radość.
<laughs>
Dobra. Ee... G G. E, jesteśmy w karczmie, co pijemy? O, tu jest po polsku, mamy miskę ryżu. Co było do miski ryżu? Za co się zapierdzielało w tym kraju? Czy tylko za miskę ryżu się zapierdzielało?
Co?
W tym kraju zapierdzielało się za miskę ryżu z czymś, czy samą miskę ryżu?
Chyba samą.
A, dobra, bo tutaj widzę Naga Rosie, pokładowy grog, rum latający Holender, grog Vermont i tak dalej. Cała masa jakichś fajnych alkoholi morskich. <clears throat> No. Takie życie. Dobra. Czy Jarte już wypłynął? W minutę powinien chyba wypłynąć i wrócić, co nie? Mm. Dobra, załatwione, jest, nice, dobra. Teraz musimy polecieć do Mera Loso Minewita. Piękne imię w ogóle. Kto... Obstawiam, że Minewit to jest nazwisko, więc kto nazwał syna Losso?
<laughs>
Może kowboj jakiś. Losso. No, tak czy siak. E, który masz level?
Ja aktualnie?
Tak.
dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty, a byłaś już na... Yy, yy, już na odpowiednim levelu byłaś już na tym. O! I zakończyliśmy już questa, ale sprawnie poszło. Półtora miliona, co jest? Dobiliśmy cały level. Um, <clears throat> byłaś już na goblinach?
Byłam.
Bo to już najodpo- w sensie w tym odpowiednim momencie, a nie wtedy z dwudziestym. <laughs>
<laughs>
Bo teraz masz najodpowiedniejszy moment na to, żeby być na goblinach, a nie tak jak wtedy, co wbiłaś sobie. Um, no. E, dobra. To tutaj się zbliżam do końca. E, srebrna szkatułka, moi drodzy. E, w innym questie możemy otrzymać, w sumie nie wiem, czy ja go nie mam, e, klucz, e, sreb-, tajemniczy srebrny klucz i on służy do otwierania tej szkatułki i z niej coś tam się dostaje. Zerknę, czy ja go mam. Chyba na tej postaci go nie mam, ale ostatnio dostałem go też na głównej postaci, więc wyczaję sobie, z czego go zdobyć i sprawdzimy, co jest w tej skrzynce, bo ja kompletnie nie pamiętam. <clears throat> um, Tak czy siak, to tyle na dzisiaj. Um, dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, komentujcie, subskrybujcie jak Jayana um, i łapeczki w górę. E, I tyle. Do zobaczyska w następnym odcinku już o osiemnastej. Cześć.